Cześć, dzień dobry. Chciałbym zaprezentować mój najnowszy podręcznik dla żeglarzy jachtowych, najnowsze wydanie tego podręcznika, bo zacząłem w 2003 roku podręcznikiem elektronicznym, ale to już historia, to sobie zostawmy. Świeżo odebrany z drukarni, zawiera wszystko to, co potrzebne jest do zdobycia patentu żeglarza jachtowego, zdania patentu żeglarskiego. Mamy wiadomości o jachtach, mamy teorię żeglowania. Starałem się zrobić w miarę przystępny sposób, bo na słowo fizyka to wielu z nas dostaje dreszczy. Są przepisy zarówno śródlądowe, jak i morskie, tak samo locja śródlądowa, jak i morska, gdyż nie zgadzam się z tym, z podejściem niektórych instruktorów, którzy twierdzą, że żeglarz jachtowy to taki śródlądowy stopień. Nie, to nie jest tylko śródlądowy stopień, gdyż żeglarz jachtowy również uprawnia do żeglugi po wodach morskich w ograniczonym zakresie, ale jednak pozwala i trzeba troszeczkę na ten temat wiedzieć i to znajdziemy sobie tutaj w podręczniku. Jest również i o meteorologii, o bezpieczeństwie, o etykietach, o węzłach i tak dalej, i tak dalej. Starałem się to zrobić krótko, zwięźle, także to nie jest jakaś bardzo gruba encyklopedia. Naprawdę to, co jest niezbędnego. Co jest ciekawego? Ciekawego jest to, że w samej książce znajdują się kody QR, o, takie na przykład, które prowadzą po prostu do różnych filmów. Bierzemy sobie, jeżeli chcemy zobaczyć jakieś zagadnienie, bierzemy sobie swojego smartfona, pyk, skanujemy kod i wyświetlamy film. Tych kodów zrobiłem i filmów naprawdę bardzo dużo, więc polecam. Jest to fajne uzupełnienie, no, gdyż, jak to się mówi, obraz to jest wart 1000 słów, a w filmie mamy 30 obrazów na sekundę, więc łatwo sobie można przemnożyć. Podręcznik jest dostępny również w formie e-booka. W e-booku z tymi kodami QR jest dużo prościej, bo po prostu wystarczy w taki kod kliknąć i przenosi już nas bezpośrednio do filmu. Czego nie ma w tym podręczniku? Bo powiedziałem, co jest, zachwalam i tak dalej, ale czego nie ma? Nie ma w tym podręczniku nic o manewrowaniu. Dlaczego nie ma? Nie ma z dwóch powodów. Pierwszy powód to jest taki, że każdy instruktor ma jakieś tam swoje drobne podejście do manewrowania jachtem i nie chce po prostu wchodzić w kompetencje konkretnego instruktora, który uważa, że dany manewr według niego lepiej wykonać tak i tak. To jest książka, która ma głównie przygotować z teorii, także tutaj manewrówkę zostawiam instruktorom. Zresztą z książki moim zdaniem bardzo trudno nauczyć się manewrów. Drugi powód jest taki, że podjęliśmy współpracę z klubem żeglarskim Energetyk z Konina. Pozdrawiam klubowiczów i komandora Macieja. I jak tylko pogoda pozwoli, jak tylko się ociepli, zrobimy całą serię filmów o manewrowaniu właśnie jachtem i żaglowym, i na silniku, i pod żaglami, takim właśnie 8-metrowym, czyli już takim, na które są potrzebne uprawnienia żeglarza, i to będzie na naszym kanale YouTube, więc, że tak powiem, zapraszam do subskrypcji. Część filmów już właśnie z tego klubu Energetyk jest zrobione, są dostępne, można oglądać. A do czego uprawnia żeglarz jachtowy? O tym też o uprawnieniach robiłem film, ale uprawnia do pływania łódkami żaglowymi, jachtami żaglowymi powyżej 7,5 metra długości. Do 7,5 metra długości nie potrzebujemy żadnych uprawnień. Po śródlądziu bez ograniczeń, po wodach morskich z pewnymi drobnymi ograniczeniami. Zapraszam do obejrzenia filmu. Żeglarz jachtowy, podstawowy podręcznik żeglarstwa mojego autorstwa. Polecam. Jeżeli ktoś chce zamówić, linki w opisie. Ja z przyjemnością napiszę dedykację. Do zobaczenia na wodzie. Cześć!